Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Bobylowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale, a dzisiaj z cyklu Kuchnia dla laików zrobimy dwa rodzaje smoothie. Ale zanim zacznę, mam do Was pytanko, czy po okresie świąteczno-noworocznym troszeczkę nie przytyliście, bo mi no niestety się przytyło, całe 5,5 kilo, dlatego postanowiłem, że styczeń traktuję jako taki miesiąc oczyszczający, dlatego pomyślałem o smoothie. Dobra, teraz szybko przejdźmy do rzeczy. Dwa rodzaje smoothie i mówię szybko, co będzie nam potrzebne. Do pierwszego smoothie będziemy potrzebowali dojrzałe mango, tak jest, mleko kokosowe, tak jest, pół banana, tak jest i na koniec szklanka soku pomarańczowego. Ja sobie w sklepie na świeżo to wycisnąłem. Drugie smoothie, a Żabka poda składniki. Proszę bardzo, Żabciu.
Banan, jabłko, seler, pomarańcza, miód, woda i żurawina.
Tak jest. Także my powolutku zaczynamy wszystko kroić i działamy dalej. Pamiętajcie, że warzywa, owoce trzeba dobrze umyć, a potem pokroić w takie niewielkie kawałki. Ok. I dobra, to zaczynamy. Pierwszy smoothie. Tutaj mamy tak, dwie pomarańcze, jedno jabłko. Wrzucamy do środka. Tak jest. Potem banan i łodyga selera. Tak jest. Dwie łodygi selera, pół banana. Ok. Garść żurawiny. Garść żurawiny. Tak, oj, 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 poleciało mi, ale to nie szkodzi. To nie szkodzi. Wrzucamy. Tak jest. Łyżka miodu. Okej. Pam. Ha, ha, ha. I woda. Tak jest. Teraz bierzemy pokrywę. Oczywiście. Przekręcamy. Tak jest. I włączam.
I proszę bardzo, takie pyszne smoothie nam wyszło. Ja sobie zaraz go przeleję, no i zaczniemy robić drugie smoothie. Dobra, teraz działamy z drugim smoothie. Wrzucamy mango. Pamiętajcie, żeby mango było dojrzałe. I plus pół banana, tak jest. Odkręcam sok pomarańczowy. Jedna szklanka nam jest potrzebna. Tak jest, wlewam do środka. Tak jest. I teraz zostało nam mleko kokosowe, którego wrzucimy dwie łyżki. Jedna łyżka, tak jest. I druga łyżka, tak jest. Ja sobie to zblenduję i pokażę Wam zaraz efekt końcowy dwóch smoothie. Zamykam, blenduję i spotykamy się w scenie końcowej. I proszę bardzo, tak nam się te smoothie pięknie prezentują. Z pierwszego smoothie wyszły takie trzy pucharki, z drugiego smoothie wyszły dwa pucharki. Teraz no trzeba spróbować oczywiście. Zdrowie wasze. Pyszny, pyszny, naprawdę pyszny. A ten drugi? Tak jest, próbuję. No mega. Nie wiem, który lepszy, ale chyba bym obstawił tego po prawej stronie. Także no co, ja powolutku się będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że skorzystacie z tych przepisów. Trzymajcie się, do usłyszenia. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Kłaniam się nisko. Na razie. Cześć!